W faktach bezcenne zbiory zdjęć dolnośląskich miejscowości, które na swoim portalu społecznościowym gromadzi Stowarzyszenie Wratislaviae Amici. Stowarzyszenie będzie współfinansował należący do miasta Wrocławski Ośrodek Pamięć i Przyszłość. W zamian dostanie dostęp do zbiorów portalu i pomoc w dotarciu do właścicieli kolekcji ikonograficznych. O portalu i o jego bezcennych zbiorach Albert Bystroński.
Wratislaviae Amici to dzisiaj na Dolnym Śląsku prawdziwa instytucja. Ma dziesiątki tysięcy sympatyków i 20 tysięcy aktywnych współpracowników. Portal zaczynał w 2001 roku od kilku fotografii.
Od naszych prywatnych zbiorów, tego co mieliśmy gdzieś pochowane po szufladach. Najczęściej były to zdjęcia rodziców, robione w latach 60., 70.
Dzisiaj portal ma 360 tysięcy zdjęć. To prawdziwe unikaty pokazujące Wrocław, którego już nie ma.
Głównym źródłem to jest internet, a zwłaszcza aukcje internetowe. Tam pojawia się mnóstwo zdjęć, ponieważ historia, jest pewna korelacja. Pobudzenie naszych użytkowników do poszukiwań spowodowało też podaż takich materiałów na aukcjach.
Cały czas pojawiają się nowe zdjęcia i nowe materiały. Portal rośnie. Codziennie odwiedza go 6 tysięcy internautów. Mimo to portal nie zarabia, a stowarzyszenie z reklamami nie chce mieć nic wspólnego.
Jesteśmy wierni ideom i założeniom, które padły zaraz tylko na początku, czyli żadnej komercjalizacji. Chcemy się wyróżniać wśród zalewu tych wszystkich stron, które powstają.
Po podpisaniu umowy o współpracy portal będzie wspierany przez Miejski Ośrodek Pamięć i Przyszłość. Chodzi o skromne pieniądze, około 10 tysięcy złotych rocznie.
Będziemy finansować część bieżącej działalności portalu. Będziemy także pracować wspólnie ze stowarzyszeniem nad jego rozwojem. Z kolei stowarzyszenie obiecuje się włączyć w różne nasze projekty, wspomagając je na różne sposoby, czy to poprzez kontakt z użytkownikami portalu, których jest ponad 20 tysięcy, czy to poprzez pomoc w uzyskaniu praw do odpowiedniej ikonografii.
Portal gromadzi nie tylko zdjęcia archiwalne. W jego zbiorach są też fotografie dokumentujące współczesne zmiany w wyglądzie szybko zmieniających się dolnośląskich miast. Wrocław, Albert Bystroński.